Siemaneczko, z tej strony ja, Szymon, a to jest kolejny odcinek z MiceKing, a dzisiaj ze mną jest Karate.
Dawid. No właśnie, Dawid Karate.
No. No i nie wiem, czy dzisiaj będziemy w coś na serki, na jakichś mapach grać, czy coś. Mówiłem, że właśnie w czwartek ma się odcinek pojawić z jakiejś gierki, no to się pojawił. No jest. No i gdzie jesteś?
Tutaj w barku tym.
Już do cię lecę. Ej, wchodzimy na jakiś room?
Tak.
Dobra, no to dawaj jakiś, podaj.
Music. Room music.
Music? Dobra.
Tak.
Na jedynkę czy dwójkę?
Na dwójkę. Ja już wchodzę.
Ja też.
Jestem.
Jesteś?
No.
Zaraz. O, jesteś.
No i zginąłem.
Poczekaj, ja jakąś muzykę puszczę, dobra?
Fajową, dobra.
Tylko żeby nikt nie wbił.
Idziemy polską ligę.
Tylko żeby nikt nie...
Polska liga.
To fajnie.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, mam.
O, widzę cię, jesteś.
Już, tylko już muzykę jakąś puszczę tam. Dobra, wysłałem.
Fajna.
Ja muszę tylko sobie jeszcze internet przyciszyć trochę. Dobra, gdzie mamy ser? Dawaj, za mną. Poczekaj. Weź tam na dole, czekaj.
Okej.
Stój tam na tym stole. Dobra. Gdzie jest ser? Aha, tam jest ser. Chodź. Chodź, no tam jest ser.
Idź do końca, do końca tam musisz iść. Chodź. Tu do końca. I teraz... Dobra. Mapa mi się podobała. O, jesteś szamanem.
Ojoj, zginąłem.
A tobie mapa się podobała?
Tak, pisałem tak.
Ja też.
Ale cyk.
Dobra, ja już tam wbiegnę. O, ta sama mapa.
No?
Ta sama mapa. A ja mogę latać.
Ja jestem, skoczyłem.
No to chodź. Teraz tu musisz się wspiąć. Tutaj to już bez problemu się wespniesz. No i musisz tam się odbijać i do tej wody. Ale kilka razy się odbij.
Wiem, wiem.
Kilka razy się odbij.
Ej, weź włącz polską bibę.
Ale ta piosenka musi pierw się skończyć.
Piosenkę. Dobrze.
A ona prawie, no nie wiem, ze 7 minut trwa. Poczekaj. Weź tam, wejdź gdzie wtedy. O, dobra, już tam. Wejdź gdzie wtedy, tu chodź. Tu.
No.
Poczekaj.
Teleportuj mnie.
Ja tam się tepnę.
Jestem.
No bo ty się tepnę. Fajna mapa. O, dobra, jestem.
O, jestem znowu szamanem. Ja nie mam zbyt dużo mocy. Ale mam lód. Oh my god.
Patrz na mnie.
Dobrze. Co robisz?
Macham flagą.
Nie widzę nic. No już. Nie, skoczyć. No.
No, dawaj. Jeszcze tak 2 minuty nagrania mamy.
Cześć. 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 O!
Dobra, weź się zabij, co?
No.
<laughs> Stój tam. No. Teraz tylko powoli. A.
I do góry. Dlaczego nie mogę lecieć do góry?
Poczekaj, ja zaraz coś wykombinuję. Nie ruszaj się.
Dobra.
Ups, zginąłem. Ale poczekaj. Wejdź do tego rogu, chodź tu. A!
Jak skończę filmik, to ja pójdę do tacie pomagać.
No.